Tak jak wiecie wszyscy, obecnie Korea jest podzielona na dwie Koree, czyli południowa i północna. Czyli tak jak kiedyś Niemcy. Koreańczycy z południowej nie mogą pojechać do północnej, ani oni do południowej. Nawet nie da się wysyłać maila czy listu, no tam po prostu nie dojedzie D H L czy D P D, czy nawet Poczta Polska tam nie doleci. Czyli ludzie z Korei Północnej w ogóle nie mają kontaktu ze światem. Ale z tego co ja wiem, to obcokrajowcy mogą zwiedzać turystycznie Koreę Północną. Więc jak chcecie, to możecie sobie polecieć. Nie wiem, czy przez Itakę, czy Rainbow, no nie wiem szczerze, ale podobno trzeba zapłacić gruby hajs za tę podróż. I jak już tam jesteś na miejscu, to podobno oni nie pozwalają robić foty, czy kręcić filmików i cały czas podobno ktoś cię tam obserwuje, czy, czy wy przypadkiem coś knujecie, więc nie wiem, czy byście chcieli do takiego kraju polecieć. Chyba że jesteście mega zainteresowani Koreą Północną. Ale myślę, że nie aż do tego stopnia. Nie chciałbym tutaj szczegółowo opowiadać dlaczego i jak to się stało, dlaczego wybuchła koreańska wojna i tak dalej, bo, bo to już rozmowa na kilka godzin i jeśli chodzi o ten temat, kiedyś może opowiem na innym odcinku, ale dzisiaj chcę wam odpowiedzieć na dość często zadawane pytanie, czy te dwie Koree się kiedyś połączą? To jest takie pytanie niby łatwe, bo to albo tak, albo nie, prawda? Ale, ale mi się wydaje, że im bardziej znasz te szczegóły, co się dzieje w Korei obecnie, tym trudniej wybrać właściwą odpowiedź. Ogólnie jest tak, że większość Koreańczyków chce, żeby te dwie Koree się połączyły, nie biorąc pod uwagę żadnych innych aspektów. No nieważne, jacy ludzie są w Korei Północnej, nieważne jaka tam jest sytuacja ekonomiczna, no po prostu chcemy, żebyśmy byli razem. No bo przecież to są nasi rodacy. Przecież kiedyś byliśmy jednym krajem, nie? I ja oczywiście też się zgadzam tym, że oni są naszymi rodakami i pod tym względem uważam, że fajnie by było, gdybyśmy się połączyli. Po prostu tak jak jedna rodzina, nie? No i gdyby nastąpiło to mm, zjednoczenie Korei, na pewno byśmy musieli za to bardzo dużo zapłacić, czyli trzeba będzie zrobić nową infrastrukturę, ogarnąć wszystkich z północnej i załatwić im, nie wiem, no może pracę czy coś, albo socjal i tak dalej. No tak jak Niemcy kiedyś, nie? I jeszcze na pewno dla Koreańczyków z północnej będzie też ciężko, żeby się przyzwyczaić do tego e, nowego systemu politycznego. Ale słuchajcie, to co się będzie działo, kiedy oni się połączą, to jest już taka druga sprawa. W tym momencie ważniejszym pytaniem jest, czy w ogóle one się połączą. Mówiłem wcześniej, że Korea Północna to jest jak rodzina, prawda? Ale wiecie co? Tak naprawdę takie podejście Koreańczycy mieli może dziesięć, dwadzieścia, może trzydzieści lat temu. Wtedy faktycznie byli tam dziadkowie, czy tam starsi ludzie, którzy mieli rodzinę w Korei Północnej. No bo nie wiem, czy wiecie, w trakcie wojny koreańskiej niektórzy tak mieli, że ich rodzina się rozeszła podczas ewakuacji i jedni zostali w północnej, a drudzy w południowej. I od tamtej pory nie mieli ze sobą żadnego kontaktu. No niestety Była taka tragedia, no i do tej pory może tak jest. I pamiętam, że raz na jakieś kilka lat były e, zorganizowane takie spotkania dla tych rodzin południowo-północnych, e, żeby się spotkali i rozmawiali, prawda? I spędzać trochę czasu ze sobą, prawda? Bo się długo nie widzieli. Ale chodzi o to, te pokolenie, co mieli rodzinę w północnej, którzy bardzo chcieli, żeby się połączyły Koree, już nie żyją albo już mają ponad dziewięćdziesiąt lat. Czyli teraz są pokolenia, którym tak naprawdę w ogóle nie obchodzi, czy się połączą te Koree, czy nie, bo dla nich ta Korea Północna jest po prostu zupełnie innym krajem. Oczywiście oni są nauczeni, no wszyscy jesteśmy nauczeni w szkole, że to są nasi rodacy, ale no co z tego? Oni tak naprawdę tego nie czują. Czyli teraz jest tak, że nawet ja nie jestem do końca pewien, czy naprawdę my to chcemy, czy naprawdę chcemy się połączyć. To jest pytanie. No ale mimo wszystko powiedzmy, że chcemy. Jednak mamy wspólny język, wspólną historię i zawsze byliśmy razem. No ale niestety nie zawsze jest tak, że jak czegoś chcemy, to możemy go mieć już od razu. I smutne jest to, że to zjednoczenie nie zależy tylko od Koreańczyków. Czy chcemy, czy tam nie chcemy. Ze strony koreańskiej południowej próbowaliśmy wiele razy, żeby porozmawiać z Koreą Północną i nawet kilka razy zostały zorganizowane szczyty między dwoma Koreami. I pamiętam, za każdym razem, jak te szczyty były przygotowywane, to wszyscy, tam szczególnie media, zaczęli o tym głośno gadać. I typu na pewno będzie jakiś pozytywny wniosek z tego, albo to jest historyczny moment, że się spotykają i jest ogromna nadzieja. No albo jeszcze tego typu, jesteśmy o jeden krok do przodu i kiedyś w końcu będziemy się zjednoczyć. To wszystko ładnie brzmi i jeszcze ładnie wygląda, jak prezydent Korei uśmiechnięty obok Kim Jong-una i robią zdjęcia razem. To wszystko zajebiście wygląda. I jeszcze podpisy na jakieś tam pismo o treści typu będziemy szli do przodu i się starać, żeby był pokój na Półwyspie Koreańskim. Ale tak naprawdę bez konkretów, nie? Ale oczywiście od czegoś trzeba zacząć i to rozumiem, nie? Ale często ludzie mówią o tym, że to jest wszystko na pokaz, żeby mieć większe czy wyższe poparcie tego, no i tak dalej, nie? Ale w sumie wszyscy politycy są tacy, prawda? Chyba że w Polsce jest inaczej. No i tam były tak kiedyś, że jak te rozmowy z północną szły dobrze, i to bardzo dobrze, to i za jakiś czas Korea Południowa wybudowała na swój koszt takie, no, tak zwane biuro łącznikowe, żeby ułatwić kontakt między Koreą Południową a Północną. I to biuro znalazło się na terenie Korei Północnej. A tu za kilka lat Korea Północna dosłownie rozpierdzieliła to w powietrze. No i tyle. Już nie ma tego budynku. No widocznie coś im się nie podobało. No bo wiecie, jak czegoś nam nie pasuje, to zazwyczaj co robimy? Rozpierdzielamy budynek. Przecież to jest takie normalne, nie? No, żartuję. A po kilku latach Korea Południowa oczywiście żąda jakieś tam rekompensaty za to, co ci zrobili, nie? Żeby ten Kim Jong-un zapłacił za to, co zrobił. No, na pewno zapłaci, na pewno. A i jeszcze chciałem też powiedzieć, że Korea Północna, jak coś im się nie podoba, to cały czas walą tymi tam swoimi rakietami do morza, a ludzie głodują i nie mają co jeść, a niektórzy umierają z głodu, rozumiecie? Jest dwudziesty pierwszy wiek, a tam ludzie normalnie umierają z głodu.
To jest chore. A rząd koreański północny wydaje miliard na rakiety i bum! Jaki jest tutaj sens? A jeszcze chciałem powiedzieć, że ten Kim Jong-un, ten debil z Korei Północnej, żyje sobie w luksusie, ma Maybachy, czy tam żyje sobie w pałacu, koniak za paręnaście tysięcy łoj codziennie, a co jego ludzie? Głodują. Dlatego spójrzcie na filmiki, kiedy jak on się tam pokazuje z jego ludźmi, to tam widać ten ogromny kontrast. Czyli dopóki coś się nie stanie z jego głową, że tam nagle on się kiedyś obudzi, o, jaki ja byłem złym człowiekiem, jest mi naprawdę przykro i wstyd. Zadzwonię do Korei. Jutro zadzwonię do Korei Południowej, ja się poddaję do dymisji i niech Korea Południowa przyjmie Północną. Cacy, nie? To pięknie brzmi, ale to raczej się nie zdarzy, więc może ktoś się w końcu odważy i zaje tego debila, nie? To jest ciężko, to też jest ciężko, ale to już jest bardziej realne. No dobra, powiedzmy, że znalazł się taki jeden bohater, zabił tego Kim Jong-una i... No ale co teraz? To jest pytanie. Czy ten bohater zostanie kolejnym dyktatorem? Czy ktoś inny będzie trzymał władzę? W ogóle skoro jest zamach w Korei Północnej, to Chiny nie zrobią nagle wjazdu, żeby przyjąć całą Koreę Północną? To też są takie kminy, nie? No i dlatego do tej pory Korea Południowa starała się rozmawiać z Koreą Północną, bo jednak rozmowa jest zawsze najlepszym sposobem, żeby załatwić sprawy, prawda? Ale chyba Północna nie chce tego za bardzo. Oni zawsze to traktują w ten sposób, że no dobra, chcecie porozmawiać? Co my dostaniemy w zamian? Ile nam teraz zapłacicie? No tak to wygląda niestety. Póki ten reżim będzie w Korei Północnej, będzie bardzo ciężko i myślę, że połączenie tych Korei raczej nie, nie nastąpi. Chyba że coś nadzwyczajnego się zdarzy. No ale teraz tak, e, zadam może wam takie no dość ciekawe pytanko. Kto tak naprawdę się ucieszy, jak te Korea się połączą? Kto? No Korea na pewno, ale no kto jeszcze? No ja wiem, że wszyscy na całym świecie oczywiście no mogą, no, no brawo w końcu. Dobrze mordeczki, zajebiście, w końcu zrobiliście tą jedną Koreę. Gratulacje i tak dalej, nie? Ale myślicie, że Stany się ucieszą? Chiny? A Japonia? Rosja? No. No oczywiście mogą udawać, że się cieszą, no chłopaki spoko, majonez, no ale no tak naprawdę to są kraje, które nie chcą, żeby Koreje się połączyły. A te kraje, które wymieniłem, to są takie kraje, które mają ogromny wpływ na cały świat. U S A sprzedaje mnóstwo broni Korei i się ma z tym dobrze. Korea Południowa wydaje miliardy na armię. Oczywiście teraz Korea ma też taką, powiedzmy, wysoką technologię i sama produkuje różne czołgi, myśliwce nawet i tak dalej, ale no jednak U S A to U S A. Wszystkie te ich F piętnaście czy F szesnaście czy F coś tam, helikoptery, no nie wiem, nie jestem zbyt militarny, ale No, Korea kupuje mnóstwo broni od Stanów. Mi się wydaje, że oni nie za bardzo chcieliby, żeby był ten taki pokój na Półwyspie Koreańskim. No i Chiny też oczywiście. Przecież Chiny to wielki brat Korei Północnej. Na pewno by nie chcieli, żeby Korea Południowa przyjęła ich młodszego brata. Nie wiadomo, czy Chińczycy będą też chcieli nawet no, przyjąć Koreę Północną w sytuacji takiej no, nadzwyczajnej, nie? Japonia by też nie chciała, żeby Korea była większa. A co z rakietami? Co z broniami jądrowymi? Nawet jak te Koree będą chcieli, że oni naprawdę chcą to zrobić, naprawdę chcą się połączyć, ale te kraje nie będą tak łatwo na to pozwolić. No niestety, bo tak to chyba jest z polityką zagraniczną, prawda? Każdy patrzy na swoją korzyść i nie ustępują i tyle, nie? Podsumowując, fajnie by było, gdyby była ta jedna Korea, jedna zjednoczona Korea, ale ja osobiście uważam, że jest jeszcze przed nami bardzo, bardzo daleka droga, żeby to osiągnąć. No ale zobaczymy, jak to będzie. No troszkę długo dzisiaj gadałem, bo chyba miałem trochę więcej do opowiedzenia niż kiedyś, ale mam nadzieję, że to nie było nudne. Więc dziękuję wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie o polubienie i subskrypcję i do zobaczenia.